Włączasz komputer i pojawia Ci się mnóstwo niepotrzebnych okienek, które Cię irytują oraz spowalniają Twój komputer? Pokażę Ci, jak sobie z tym poradzić. Dzień dobry, ja jestem Łukasz Grabowski i zapraszam do oglądania. Kliknij przycisk Start albo Wyszukaj, które znajdują się w lewym dolnym rogu. Teraz wpisz autostart. Następnie wybierz aplikację autostartu. Teraz możesz zobaczyć aplikacje, które uruchamiają się przy starcie Twojego komputera. Nie wszystkie z tych aplikacji wyświetlają się na pulpicie, niektóre włączają się i są odpalone w tle, co również może spowolnić Twój komputer. Mamy więc listę tych aplikacji i mamy taki suwaczek przy każdej. Możemy wymienić na włączone albo wyłączone. Teraz wystarczy, że wybierzesz aplikacje, które nie są Ci potrzebne przy starcie komputera i naciśniesz na ten suwaczek i zmienisz ich stan na wyłączone. Jest to na przykład aplikacja Microsoft Teams. Jeśli używasz aplikacji Teams za każdym razem, gdy używasz komputera, wtedy możesz zostawić tę aplikację. Mogą tu znajdować się aplikacje, które nie Ty zainstalowałeś, ale na przykład ktoś z Twoich domowników kiedyś. I na przykład aplikacja Steam służy do grania w gry. Jeśli nie używasz tej aplikacji, a często korzystasz z komputera, możesz wyłączyć ją z autostartu. Tutaj na przykład mam aplikację F Lux. Jest to aplikacja, która dostosowuje ekran w taki sposób, aby było to korzystne dla mojego wzroku. Także ta aplikacja działa w tle i chcę, żeby była odpalana za każdym razem, gdy włączam komputer. Także samemu musisz ocenić, które aplikacje wyłączyć z autostartu, a które zostawić. Jeśli znajduje się tam aplikacja, której nie kojarzysz i nie wiesz, czy masz ją wyłączyć, czy nie, zawsze warto sprawdzić Google. Wystarczy, że wpiszesz nazwę tej aplikacji i masz podstawowe informacje o niej. Origin, platforma firmy Electronic Arts, pełniąca funkcję sklepu z grami w wersji cyfrowej. Także jeśli nie jest Ci to potrzebne, to możesz spokojnie wyłączyć tę aplikację z autostartu. Jeśli są jeszcze jakieś rzeczy, z którymi nie potrafisz sobie poradzić, a które Cię irytują na Twoim komputerze, daj znać w komentarzu, a postaram się z nimi uporać w następnych filmach. Do zobaczenia.